Dobra, słuchajcie, kręcę to dla dokumentacji. Z drugiej strony płyty jest taka drucik, połączenie. On jest izolowany, także tutaj zwarcia nie zrobi. Słuchajcie, to będzie test, co się stanie po podłączeniu zasilania dziewiętnaście woltów. Czy płyta wybuchnie? Czy się zaświeci? Ja pierdzielę, świeci się dioda. Fuck, wyłączam. O kurwa! <laughs> To jest niesamowite. Karolu, ty będziesz wiedział, o co chodzi. Wrzucam ten filmik, bo to jest kurwa masakra. Ja pierdzielę, ty, no zapaliła się dioda. Czyli tylko to było do zrobienia. Praktycznie, no ja jeszcze nie wiem do końca, czy ta płyta wstanie, ale działa. Poszło na zasilanie, włączyły się przetwornice. Czujesz fazę? Ja! Wrzucam tego filma, żeby to było po prostu dla innych, nie? Kurwa, cały tydzień z tą płytą walczę. Dobra. Pozdro, Karolu, dzięki wielkie, jesteś mistrzem nad mistrzami. Ah!